Cześć, mam na imię Daria, jestem personalną stylistką i dzisiejszy filmik będzie o trendach torebek na lato 2020. Już jak zwykle tutaj mam swoje notatki, będę w nich podglądać trochę, więc zaczynamy. Pierwsza modna torebka to torebka pikowana. Jak już widzimy, ten trend przyszedł do nas jeszcze z zimy, kiedy były modne ubrania pikowane. Latem to jest trudniej nosić takie ubrania, bo w nich jest za gorąco. Też widzimy, że ten trend jest w butach, buty pikowane i też te torebki. Te torebki są dosyć zauważalne, więc nie trzeba dodawać za dużo akcesoriów, jak bierzemy tą właśnie torebkę. Ogólnie to dotyczy prawie wszystkich torebek, o których będę mówiła dzisiaj, bo są takie dosyć ciekawe i które mogą być jakby jedynym akcentem w waszym outficie. Właśnie mam tutaj jedną taką przedstawioną, gdzieś o tutaj, <laughs> jedną torebkę taką przedstawioną, pikowaną. Te torebki są wszędzie, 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 już w mass markecie. Bardzo ładne są w Massimo Dutti, też są w Zarze, w Mango, więc każdy znajdzie dla siebie w każdym segmencie, który mu odpowiada, tą torebkę. Bardzo polecam poeksperymentować właśnie z tą torebką. Następne są torebki to kopertówki. Takie kopertówki nietypowe, kopertówki typu Bottega Veneta. Są to takie klocki typu, <laughs> nie wiem jak je nazwać nawet, bardzo, bardzo też ładne i są też przedstawione już w Zarze, też są przedstawione w Mango, widziałam. Polecam kupować ciekawsze warianty, bo właśnie myślę, że tych torebek będzie na ulicach bardzo dużo, żeby się wyróżnić trochę, to polecam wybierać właśnie te ciekawsze warianty. Następna torebka to torebka woreczek. Mogą to być woreczki z tkaniny, mogą to być skórzane warianty też różne, jakie znajdziecie, na przykład plecione też różne, tylko ja bym wybierała właśnie bardziej małe torebki, nawet nie średnie, nie duże, a małe. Jedynym minusem tych torebek jest to, że nie są praktyczne, za dużo tam nie włożymy, więc młodym mamom raczej nie za bardzo będą pasowały te torebki, ale są bardzo ładne, są bardzo kobiece, więc ten, komu pasuje właśnie ten mały rozmiar, możecie sobie poeksperymentować spokojnie z tym typem torebek. Następna torebka to torebka pleciona. Mam tutaj właśnie dwie przedstawione, jedna taka duża, typowo pleciona i druga taka skórzana pleciona. Skórzana nawet może być jesienią, wiosną, zimą, ta to bardziej lato.
I te torebki do nas wracają każdego lata, więc możecie sobie kupić na spokojnie taką torebkę. Będzie każdego lata modna na pewno, będzie aktualna na pewno, powiem tak. Właśnie bardzo ładne te torebki są teraz w nowej kolekcji Mango przedstawione, na pewno gdzieś Wam tutaj zostawię zdjęcia. Także w Massimo Dutti też widziałam te torebki fajne i właśnie te skórzane fajne. Teraz są modne torebki też typu siatki takiej zwykłej, plastikowej. Też są przezroczyste, wyglądają naprawdę jak siatka, tylko że są trochę z grubszego materiału. Bardzo fajne są, żeby pójść sobie do sklepu na przykład. Właśnie polecam włożyć tam w ogóle kosmetyczkę, w którą będziecie wkładać taką większą kosmetyczkę, do której włożycie wszystkie swoje rzeczy, bo właśnie przez to, że jest przezroczysta, żeby tam nie robić takiego bałaganu, wybierzcie sobie kosmetyczkę, która pasuje do waszego outfitu na przykład, lub wrzucajcie tam to, co Wam się podoba, jak wygląda w tej torebce jakby, nie? Żeby stworzyć jakieś połączenie z waszym outfitem. Następny trend to masywny łańcuch i właśnie mówię o takim bardzo dużym. Ten trend też poszedł bardziej od brandu Bottega Veneta, też są tam teraz przedstawione te właśnie klocki, kopertówki z takim dużym łańcuchem. Jak wybieracie tą torebkę, to polecam więcej akcesoriów za dużo nie dodawać właśnie do waszego outfitu, bo możecie przesadzić. Ta torebka i tak dodaje bardzo dużo do kompletności, stopnia kompletności waszego outfitu, więc róbcie na niej taki bardziej akcent. I właśnie następna torebka to jest torebka, nazwałabym ją akcent, <laughs> się powtarzam trochę, to torebki w bardzo takich soczystych kolorach, czy ciekawy kształt jakiś. Możecie się w nie pobawić, na przykład wybrać taką torebkę w jakimś kolor bloku, dodać też jakiś kolor blok w koszulce, w spodniach czy w spódnicy i właśnie się pobawić w te kolory. Bardzo polecam. Czasami warto dodać trochę koloru do swojego życia. <laughs> Bo zimą takie torebki możemy tylko na jakieś wydarzenie sobie założyć, a latem to możemy takie torebki nosić codziennie. Do bardzo takich bazowych rzeczy wyglądają super. Następny trend, bardzo lubię ten trend ogólnie, bardzo mi się podoba, to oversize shoppery. Takie bardzo duże, bardzo polecam te shoppery dla młodych mam na przykład, czy kobiet, które bardzo dużo ze sobą zawsze noszą, chociaż my wszyscy nosimy ze sobą dużo. Właśnie super wyglądają. Jedyne, komu nie polecam, to właśnie kobietom bardzo małym, niskim, chociaż wiecie, możecie eksperymentować, próbować, jak Wam się podoba, to rozładowała się u mnie kamera, ale kontynuując to, co chciałam powiedzieć, jak Wam się podoba, jak wyglądacie w tym czy innym ubraniu, czy z tą czy inną torebką, to mi się też podoba. O kurczę. I przechodząc do ostatniej torebki, to torebka bagietka, też mam tutaj jedną przedstawioną, też jest wszędzie, po prostu jest bardzo mała, ładna, może być na jakieś wyjście, czy po prostu na co dzień. Ja bardzo lubię tą torebkę, dodaję do wszystkiego, ładnie z marynarkami wygląda, możecie sobie założyć na ramię, czy nosić po prostu w ręce. Bardzo ładny, do sukienek, do spódnic, do spodni, do wszystkiego. Ogólnie ta torebka jest bardzo uniwersalna. Piszcie, która torebka Wam się podoba najbardziej, które macie, czy które nosicie, czy które chcecie kupić. Podzielcie się ze mną. No a ja Wam mówię do zobaczenia. Życzę Wam miłego dnia i pa pa.